Cześć, Ezekiel! Jak się czujesz, stary?
O, to ptak przeleciał?
<laughs>
To mały pikuś, drobny wstrząs mózgu. Możecie zarodzić do moich dzwonków i zmartwić ich, żeby powiedzieli boczek.
Ekstra. Ekstra. Co? Aha. Co? O tak.
Czadowy beatbox, ziom!
A myślicie, nie znajdujecie w Luwrze, a rzeźby Dawida nie ma nawet we Francji.
Przecież nie użyliśmy oryginalnych rzeźb. To dzieła sztuki, Kolo. Szef postarał się o kopię, prawda? Zupełnie zapomniałem o drobnym szczególe. Waszych motywatorach!
Wygraj dla nas!
Wspominałem, że czas nam się kończy? No i kolejny małolat wyleciał z gry.
Ser!
Co to za hałasy?
Hej, co tu się wyprawia?
Czy to jest pączkokopter?
Nieważne. Zdobyłam nietykalność, więc nic mi nie zrobicie. Dzisiaj nie.
Jaka ty jesteś podła! Te wszystkie złe rzeczy, które o tobie mówią, to prawda! Że jesteś dwulicową, zdradziecką, zakłamaną A ja zawsze cię broniłam! Wstawiałam się za tobą, bo myślałam, że jesteśmy przyjaciółkami! Byłam głupia! Jesteś dwulicową, zdradziecką, kłamliwą Przebrzyd! I wiesz co? Nie chcę być już twoją przyjaciółką! Wolę się gapić cały dzień na tyłek Owena niż chodzić z tobą po sklepach. A przy okazji, twoje buty są tandetne!
Tak! Cios między oczy. Idź i popływaj z piraniami!
Ściągać nogi! Nareszcie udowodnimy wszystkim, że nie jesteśmy ofiarami. Od zwycięstwa dzieli nas kilka kroków. Dlaczego fioletowy klopsik gra na pianinie?
Pozaziemska forma życia?
1 i... Zemsta!
Na mecz mnie już zabierzcie, tam zabierzcie, gdzie tłum. Kupcie mi ziemnych orzeszków ciut. Mam to gdzieś, czy powrócę znów tu.
Drużyna Jestem Słodki prowadzi. Wasza łódź jest piękna. Oto nagroda za wygraną.
Ha! Kupa kamieni?
Zupełnie jak w Boże Narodzenie!
Teraz zwodujcie swoją łódź.
Rozgryzłem zagadkę osobowości Majka. Kiedy znika koszula, pojawia się Vito.
Rączki w górę, tak! Rączki w górę, w górę, tak!
Koniec ze szczurami, koniec z larwami. Od teraz mężczyźni, kobiety i Cameron grają na siebie.
To w Leszaunie ktoś się zadłużył?
A jest jeszcze ktoś inny z pupcią jak soczyste rumiane jabłuszko?
Ale kto to napisał?
Czy ktoś mnie słyszy? Przyznajesz się do kradzieży tamtego samochodu?
Wrobili mnie!
Półgodzinny program z waszą drzemką?
Widzę właśnie bardzo wyraźnie coś, co nas zabije!
Chyba nie oczekujesz, że zbliżymy się do aktywnego wulkanu bez absolutnie żadnego ubrania ochronnego.
Jak mówi stare przysłowie, bez koszmarnego bólu nie ma miliona, ciulu. Żeby przetransportować Kierujemy się właśnie do ojczyzny Igrzysk Olimpijskich, czyli...
Grecji. Atlantydy.
Orężady?
Nie, nie masz racji i... Co? Lecimy do Rzymu! We Włoszech!
Sobie dodatkowe 20 pompek. Dziękuję!
Chyba doprowadziłeś go do granicy wytrzymałości, brachu.
Chyba masz rację.
Chwila, chwila. Więc Harold widział twoje balony?
A my też możemy.
Kurczę, nie! Chwila, moment. Czyje ty balony widziałeś?
Ale reszta dzieci ma kucyki.
A twoje bzdurne paplanie odciąga moje myśli od psychopatycznego mordercy z piłą łańcuchową!
Ożeż ty kurde blaszka, no właśnie, psychopata z piłą! Pamiętasz, jak wyszedł z lasu, żeby zabić tę parkę, która się czuliła?
Ale my się nie czulimy!
O, fakt!
A co, chciałbyś?
Tak! O!
Stoję oparty o ścianę, czekam, aż poprosisz mnie do tańca. Moje serce w twoich rękach jest.
Chris!
Cicho, negocjuję mały rabacik.
Musisz to koniecznie zobaczyć, kolego!
Nie!
Zostawiam ci wszystkie moje nagrody i trofea. Drodzy bracia i siostry, wam zostawiam figę z makiem. Sami na wszystko zapracujcie, lenie.
Kurczę, mam krowie cycki na głowie.
A skoro już o tym mowa, jeden ziomal z totalnej porażki nieźle się namęczył, zarabiając marne grosze w telewizji kablowej.
Uhuhu! Aha, ale odjazd! Jeśli chcecie mieć mięśnie takie jak ja, wypróbujcie brzucho zmniejszacz 5000! Trzeba zasuwać 8 godzin dziennie, żeby wasze żałosne sadełka zamieniły się w kaloryfer z hartowanej stali! Złapcie za rączki, usiądźcie na krzesełku i do roboty!
Całkiem nieźle, Owen.
Dosyć już tego jazgotu, wymoczki, zapnijcie pasy! Za chwilę będziemy lądować w Egipcie. Ten pomysł z musicalem to kompletna beznadzieja. Chris to skończony idiota. Zaraz, co to za dziwna lampka się tu pali? O cholera!
Czy to jest ta pozycja w jodze, w której oddycha się przez paznokcie stóp? To zarąbiste, stary! Wskazówka! Tak! Hej, Noa! Wiesz, co jest super? Zostawiliśmy Tylera. To jest takie super? Sorki, stary, ale leżałeś tu tak cichutko, że... Nie! Tyler!
Dzidziusiem drużyny zwycięzców. Uwielbiam, jak mówią do mnie dziecino.
Zanotuj sobie w pamięci.
Nie mam długopisu.
O nie, ja będę siedział z przodu i bez dyskusji.
Przestań mi tu zgrywać twardziela, słoneczko! Pozwól maleńkiej Leszaunie usiąść z przodu i pokierować łodzią.
Pff, maleńkiej? Żartujesz? Z ciebie jest kawał...
O nie, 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 nie! Lepiej, żebyś nie kończył tego zdania.
Jedziesz.
Słyszałem gitarowe wykonanie, ale żeby na paszę? Imponujące!